Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z historią. Zaczynamy kolejny Wielki Post 2024. Ja dzisiaj nie będę jednak opowiadał o Wielkim Poście, jednakże mam nadzieję, że nasze rozważania pomogą Państwu chociaż troszeczkę pomyśleć o nawróceniu. A to jest przecież sens Wielkiego Postu. Bo dziś będziemy rozmawiać o kolejnym Soborze Powszechnym. To już szósty sobór, który w ten sposób jest nazywany. Warto podkreślić, co się jednak działo w historii Kościoła między właśnie Piątym Soborem Powszechnym, o którym mówiliśmy ostatnio, tym z roku 553, a tym, o którym będę mówił teraz, czyli szóstym, z lat 680-681. Historia Kościoła jest już nierozerwalnie związana z historią upadającego Cesarstwa Wschodniorzymskiego na wschodzie i nowymi królestwami, nazwijmy je postrzymskimi, na zachodzie. Kościół Zachodu bardzo powoli, ale skutecznie ewangelizuje barbarzyńców, którzy podbili Cesarstwo Zachodniorzymskie i tworzą tam swoje nowe królestwa. Na zachodzie mnożą się synody kościelne, które podejmują wiele znaczących decyzji w historii Kościoła, ale nie są soborami powszechnymi, gdyż są przeprowadzane bez przedstawicieli duchowieństwa wschodu. Jednym z największych takich synodów był ten z Toledo z roku 589, o którym już mi się zdarzyło kilka razy wspominać w naszych spotkaniach, który jest odpowiedzialny za nawrócenie Wizygotów z arianizmu na katolicyzm. Te lokalne synody są organizowane zawsze w łączności z Rzymem, który po Piątym Soborze Powszechnym, o czym mówiłem ostatnio, znów nabiera blasku. Rzym nabiera blasku za panowania wielkiego papieża Grzegorza Wielkiego. Były to lata 590-604 i Grzegorz nie bez powodu nazywany jest Wielkim. Na wschodzie cesarstwo wciąż mierzy się z potęgą perską. Na przykład Sasanidzi w 610 roku złupili Jerozolimę i ukradli relikwie Krzyża Świętego. Sytuację tę próbował opanować cesarz Herakliusz, rządzący w latach 610-641. Wielki wojownik, człowiek znany jako pierwszy krzyżowiec, który walczył z Sasanidami, ostatecznie odzyskał Jerozolimę i przywrócił relikwie Krzyża Świętego w swoje odpowiednie miejsce, czyli właśnie do sanktuarium w Jerozolimie. Cesarz chce zjednoczyć Wschód i popełnia ten sam błąd co Justynian. Prowadzi dyskusje teologiczno, takie polityczne z monofizytami, czując się odpowiedzialny za chrześcijaństwo osobiście. Widać tu olbrzymią różnicę, która już jest niemożliwa do niezauważenia między Wschodem i Zachodem. Na Zachodzie jest jeden patriarcha, biskup Rzymu, używający tytułu sługi sług Bożych. On jest najważniejszą osobą na Zachodzie. Chrześcijaństwo zachodnie koncentruje się wokół właśnie stolicy apostolskiej w Rzymie. Na wschodzie mamy kilku patriarchów, których znaczenie wyraźnie spada, głównie ze względów politycznych. Oto część patriarchatów jest w ogóle nieobsadzona, ponieważ wrogowie podbili te miasta, Antiochię, tak? Czy później nawet Aleksandrię, czy Jerozolimę. No i nie ma tych ludzi. A jeżeli nawet są, nie mają takiej władzy, nie mają takiej siły przebicia, nie mają argumentów, ponieważ ich cywilizacja upada, mają ważniejsze rzeczy na głowie.
Najważniejszą personą na wschodzie jest cesarz, a patriarcha Konstantynopola, który trwa ciągle, staje się powoli jego urzędnikiem. On jest ważną osobą. Ma wielokrotnie znaczenie to, co on mówi. Ma autorytet. Jednakże zawsze jest krok za cesarzem. To cesarz jest pomazańcem Bożym. Mówimy o tym cezaropapizm, ten produkt myśli wschodu, gdzie cesarz jest odpowiedzialny nie tylko za państwo, ale za zbawienie swoich poddanych i on jest głową Boga na ziemi. Głosem często niezrozumiałym, głosem często błędnym, ale on jest tym, który bierze za to wszystko odpowiedzialność. Ta mentalność przetrwa na wschodzie bardzo długo, ta mentalność potem zostanie zaniesiona wraz z ewangelizacją wschodu przede wszystkim na Ruś, przede wszystkim do Moskwy. I dlatego dzisiaj cesarz Putin myśli o sobie w ten, a nie inny sposób. Cesarz chce pozyskać serca monofizytów i dlatego proponuje, on oraz ludzie, którzy mu pomagali, nową definicję Jezusa. Jest ona zgodna, uwaga, z poprzednimi soborami, bo w tej definicji Jezus Chrystus jest wciąż Bogiem i człowiekiem, w pełni Bogiem i jest doskonałym człowiekiem, czyli jest to zgodne z Chalcedonem. Ale nowa koncepcja Jezusa, bo nie można tutaj oskarżać cesarza o jakąś próbę wymyślenia nowej religii. Nowa koncepcja Jezusa zakłada, że Jezus ma jedną wolę i jedną energię. I proszę Państwa, znowu jest ten sam schemat. Jeżeli na początku ojcowie kłócili się o to, czy Jezus jest Bogiem, potem ustalono, że jest Bogiem, to potem się kłócili o to, czy Duch Święty też jest Bogiem, bo już o Jezusa się nie mogli kłócić, bo było to ustalone na soborze. Potem, kiedy doszli do tego, że Duch Święty też jest Bogiem, mamy Trójcę, no to zastanawiano się, czy Jezus jest człowiekiem. Już nie zastanawiano się, czy jest Bogiem, tylko problem był z jego człowieczeństwem. Potem, kiedy ustalono, że jest jednocześnie Bogiem, jednocześnie człowiekiem, to żeby nie popaść w herezję, mówię o ortodoksach tak zwanych, no to znowu szukano czegoś nowego, czyli jakby zmieniano temat rozgrywki, zmieniano temat dyskusji, zachowywano to, co już zostało ustalone na wieki wieków amen, ale zastanawiano się, czy gdzieś indziej można jeszcze coś doprecyzować, a może coś zmienić, a może zmienić nie oczywiście Jezusa, tylko nasze postrzeganie Go, aby na przykład pomóc w łączności z tymi, którzy nie rozumieją, czy też nie chcą zrozumieć soborów powszechnych. Bo monofizyci, tak jak tłumaczyłem to ostatnio, często nie rozumieli ortodoksyjnych soborów, a nie byli ich przeciwnikami. Dlatego też cesarz wraz ze swoim patriarchą proponuje takie podejście, że Jezus, mimo że jest pełnym Bogiem, pełnym człowiekiem, ma jedną wolę i jedną energię. To jest oczywiście koncepcja filozoficzna. Tezy te zostały oficjalnie ogłoszone w roku 638 w tekście patriarchy Konstantynopola i cesarza o nazwie Ethesis. Ja pewnie to źle przeczytałem, bo to po grecku, proszę o wybaczenie. Trzeba tutaj mocno zaznaczyć, że te poglądy nie były sprzeczne z tym, co ówcześnie myślał o Jezusie Chrystusie papież Honoriusz. Dlatego papież Honoriusz, jakby powiedzieć, aprobuje te nowe poglądy. Czyli mamy sytuację w takim, w którym cesarz wraz ze swoim patriarchą nie chce zmienić poprzednich soborów, tylko chce wprowadzić jakąś nowość w rozumieniu Jezusa i pod tym względem papież Honoriusz się z nim zgadza. Doktryny te zwane były monoenergizmem, no bo jedna energia, oraz monoteletyzmem, czyli doktryną jednej woli. Ustalono, że Jezus, chociaż był Bogiem i człowiekiem, miał tylko wolę boską. Ta wola ludzka jakby zniknęła. Przez co cesarz miał nadzieję, że monofizyci, kiedy się o tym dowiedzą, pomyślą sobie, no dobra, oni to trochę inaczej nazywają, ale przecież wierzą, że jest tylko jeden Bóg, jeden Jezus. Bo proszę pamiętać, że oni ciągle uważali, że Konstantynopol zgrzeszył, gdyż uznaje, że jest dwóch Chrystusów. Poglądy te zostały zaakceptowane na wschodzie, poza Jerozolimą, ale Zachód się nie zgadza, biskupom coś nie pasuje i ten opór był ułatwiony, ponieważ papież Honoriusz zmarł. Wnuk cesarza Herakliusza, cesarz Konstans II, uznał, że jak uznawali jego przodkowie zresztą, czyli nie był tutaj jakiś tam oryginalny, że spór ten zagraża jedności imperium i postanowił zakazać dyskusji nad obiema doktrynami. Czyli mówi, dobra, skończmy już z tym, nie gadajmy o tym. Uznajmy, że tak jest. Oczywiście było to tylko działanie dolewające oliwy do ognia. Kolejny patriarcha Konstantynopola, tym razem już Paweł, w roku 647 pisze dzieło Typos. Ale dzieło to nie przekonuje nieprzekonanych, a zwłaszcza nie przekonuje papieża. Papież Marcin I, zwany później papieżem wyznawcą, wraz z mnichem Maksymem, który też będzie zwany wyznawcą, zwołują w Rzymie synod w roku 649. Choć spotkanie to nie osiągnęło statusu soboru, miało bardzo ważną rolę w historii. Po pierwsze, Zachód solidarnie potępił tezy popularne na wschodzie, a po drugie, była to pierwsza próba zwołania soboru bez cesarza. Na razie oczywiście nieudana, ale jednak ważna. Za swój przeciw wobec cesarza przyszło zapłacić najwyższą cenę. Marcin został aresztowany, można powiedzieć wręcz porwany, po czym zesłany na Krym, gdzie umiera w roku 655. A Maksym zostaje skazany na obcięcie języka i ręki, którą metaforycznie oczywiście podniósł na majestat cesarski. Jednak synod miał olbrzymie znaczenie teologiczne. Dzięki pracy i słowom Maksyma, bo miał on wielkie poparcie wśród ojców synodalnych, biskupi nie zgodzili się na wizję, w której jakoby całą misję zbawienia człowieka, całą energię nad tematem zbawienia człowieka przejmuje Bóg. Jest ta energia, jest ta mentalność po stronie Boga, a człowiek jest tylko pewnym obserwatorem. To jest początek protestantyzmu. Oczywiście jeszcze nie jest to protestantyzm, ale jest to właśnie ta myśl, która później w Lutrze zaiskrzy. Człowiek jest obserwatorem. Bóg jest tak wielki, że jego wola jest tak wielka, że jest w stanie nawrócić wszystkich, których chce, a których nie chce, nie. Tutaj już w tym momencie oni mówią basta, tak być nie może. Maksym mówi wprost, to co ma po swojej stronie człowiek, człowiek nie ma mocy zbawczej, tak, nie jest w stanie się nawrócić, Sam jakoby, ale jest w stanie powiedzieć jedną rzecz. Tą rzeczą jest fiat. Niech się stanie. Czyli gdy Jezus przychodzi ze swoim zbawieniem, gdy Bóg przychodzi ze swoją koncepcją zbawienia, Maryja musiała powiedzieć fiat. I on idzie dalej. Jezus też musiał powiedzieć fiat. To znaczy jego ludzka natura podążyła za naturą boską. Jego ludzka wola podążyła za wolą boską. Jednakże wartość tej idei, że Jezus miał też ludzką wolę, skoro był doskonałym człowiekiem, czyli jest tym, kogo my w jakiś sposób mamy też po ludzku naśladować. W związku z tym ta wartość tego, że on mógł powiedzieć po ludzku fiat, jest tak olbrzymia dla Maksyma, że przekonuje ojców, że nie można stwierdzić, że Jezus miał tylko wolę Bożą. W tej koncepcji Jezusa człowiek jest tylko marionetką. Oczywiście oni nie używają tego słowa wtedy, ale wtedy człowiek jest tylko obserwatorem i nie ma woli, ponieważ Jezus dla nich nie jest tylko dalekim Bogiem w niebie, który kiedyś przyszedł, ale już zniknął. Jezus jest dla nich wzorem. Święty Paweł, naśladujcie mnie, jak ja naśladuję Chrystusa. Chrystus jest wzorem w człowieczeństwie do naśladowania. Dlatego jak on by nie miał woli ludzkiej, to znów skupiamy się na tym, że naśladujemy ideę daleką, a nie naszego brata, który przyszedł na ziemię, żeby nas zbawić. Taką koncepcję ma Zachód. Po śmierci Konstansa na tronie cesarskim zasiada Konstantyn IV, który politycznie mierzy się z zupełnie innym wyzwaniem niż jego przodkowie. Tym wyzwaniem jest islam, bo jak państwo widzą te lata, no to się już powoli zaczyna. I jego wyznawcy, czyli muzułmanie, są w stanie w roku 678 oblegać Konstantynopol. Na szczęście bez sukcesu, ale wiemy, że będą to robić cyklicznie i ciągle, i ciągle. I w końcu im wyjdzie. Cesarz chce zjednoczyć państwo i który to już cesarz, i który to już raz. I pisze do papieża Donusa list w sprawie zwołania soboru. Adresat jednak po drodze umiera, znaczy po drodze listu <laughs> oczywiście, bo on siedział w Rzymie. I list dostaje jego następca, papież Agaton, który godzi się na sugestię cesarza, aby zwołać sobór. Jednak tym razem papież nie chce po prostu wysyłać swoich legatów, tylko chce ukazać jedność teologiczną Zachodu. Dlatego nakazuje zwołanie synodów prowincjonalnych, na których biskupi Zachodu obradują nad kontrowersyjnymi tezami. Synody odbywają się naprawdę w wielu miejscach, w tak wielkich miastach jak na przykład Mediolan, ale też na dalekiej północy, jak w Hatfield w Anglii, to jest na północ od Londynu, tak? Gdzie synodowi przewodniczy arcybiskup Canterbury.
To jest najdalej na północ, że tak powiem, życie eklezjalne. Czyli te synody zachodnie pojawiają się wszędzie na zachodzie i z każdego tego miejsca ostatecznie przybywają bądź listy, bądź przedstawiciele do Rzymu. Na synod w Rzymie, który odbywa się na Wielkanoc roku 680. I dopiero po zebraniu tego doświadczenia całego Zachodu, Zachód wysyła do Konstantynopola swoich przedstawicieli i list papieża. 7 listopada 680 roku zaledwie 37 biskupów i kilku prezbiterów zebrało się w Pałacu Cesarskim, kopułowej sali zwanej Trulos. Tam rozpoczyna się sobór. I oczywiście na soborze jest cesarz. I co ciekawe, list papieża znów pokazuje nam ten cezaropapizm. Papież przede wszystkim oczywiście kieruje to do wszystkich, tak, ale podkreśla, że kieruje to do cesarza i dopiero patriarchę, i dopiero biskupów tą swoją myśl. Papież doskonale wie, kto rządzi na wschodzie. Papież nie to, że jest tym zirytowany, ale tak jest. I te listy, między innymi z Rzymu, które idą do Konstantynopola, nam to potwierdzają. To nie jest list brata w kapłaństwie do brata w kapłaństwie, tylko najczęściej to jest list biskupa Rzymu do cesarza plus reszty. Na soborze jest tylko dwóch patriarchów, ten z Konstantynopola i z Antiochii. Reszta patriarchatów bowiem nie była obsadzona ze względu na najazdy muzułmańskie. Sobór ogłosił się ekumenicznym już na samym początku i sam cesarz przewodniczył wielu obradom. Sobór zakończył się dopiero 16 września 680 roku, czyli trwał prawie rok. A mimo tego, że trwał prawie rok, jest to jeden z najkrótszych dokumentów soborowych. Jeżeli by Państwo wzięli ten dokument soborowy i postanowili go przeczytać, to jest lektura na kilka minut. Do tego najczęściej jest to lektura ocenzurowana, ale już spieszę z wyjaśnieniem. Cenzura nie polega na tym, że ktoś postanowił Państwu coś zabrać, tylko po prostu w środku dokumentów soborowych jest wyznanie nicejsko-konstantynopolitańskie, które najczęściej w takim momencie przez wydawców jest po prostu pomijane. Są trzy kropki, jest napisane, tu jest wyznanie wiary i potem czytamy dalej, ponieważ ojcowie, tak jak poprzedni ojcowie i poprzedni ojcowie wszystkich poprzednich soborów, chcieli jasno pokazać, że są kontynuatorami myśli poprzednich soborów. Że niczego nie zmieniają, nie wprowadzają żadnej rewolucji, tylko doprecyzują i wyjaśniają problemy obecne, a nie zmieniają doktryny, która już została ustalona. Na obradach odczytano list papieża Agatona i większość biskupów uznała, że jego pogląd o tym, że Chrystus ma dwie wole, boską i ludzką, to prawdziwa nauka świętego Piotra. Stary oczywiście krzyk, papież i tu imię, mówi w imieniu Piotra. Kiedy zgadzano się z biskupem Rzymu, najczęściej używano właśnie takiej formuły. Ojcowie soborowi odrzucili obie teorie, zarówno monoenergizm, jak monoteletyzm, jako heretyckie. Każdy, kto bronił tych doktryn, został potępiony lub ściągnięty z urzędu. W tym potępiono czterech patriarchów Konstantynopola, którzy już nie żyli, czyli poprzednich, oraz samego papieża Honoriusza.
Dekrety soborowe zostały przyjęte przez papieża Leona, który został papieżem po śmierci Agatona i o swoim poprzedniku, czyli o Honoriuszu, napisał w ten sposób. Honoriusz, który nie próbował uświęcać tego kościoła apostolskiego nauczaniem tradycji apostolskiej, ale przez profanację i zdradę dopuścił się skażenia jego czystości. Tak pisze papież o swoim poprzedniku. Papież Honoriusz jest niezwykle istotny w historii Kościoła. Wtedy tego jeszcze nie wiedziano, ale ta sprawa będzie badana przez wieki. Czy Honoriusz rzeczywiście potępiał herezję? Czy może był sympatycznym starszym panem, który po prostu pisał, no tak, zgadzam się, zgadzam się, do końca nie wiem, o czym wy mówicie, ale niech będzie. Ta sprawa wypłynie na pierwszym Soborze Watykańskim. To jest jeszcze kilka porządnych wieków, ale kiedyś do tego dojdziemy i wtedy Państwu ją przypomnę. Wtedy Państwu przypomnę osobę Honoriusza i ten problem, który nastąpił. Problem, że jeden papież potępił poprzedniego papieża. Bo czy jeżeli taka sytuacja nastała, można uznać, że papież zawsze jest nieomylny w kwestii wiary i moralności. Ten problem wypłynie, ale nie będę spoilerował, będziemy o tym rozmawiali później. Natomiast sobór kończy się sukcesem. Zostaje ogłoszone nie nowe wyznanie wiary, ale doprecyzowane kolejny raz wyznanie wiary. Chciałbym Państwu przeczytać fragment tego soboru. To jest punkt 14. Zgodnie z nauczaniem świętych ojców przepowiadamy w nim, to znaczy w Chrystusie, dwie odnoszące się do natury chcenia, inaczej dwie wole, oraz dwa odnoszące się do natury działania, bez podzielenia, bez zmiany, bez podziału i bez zmieszania. Te dwie wynikające z natury wole w żadnym przypadku nie są sobie przeciwne, jak twierdzili bezbożni heretycy, lecz jego wola ludzka, nie sprzeciwiając się ani nie walcząc, idzie za, a raczej jest posłuszna jego Bożej i wszechmocnej woli. Należało bowiem według mądrego Atanazego, żeby wola ciała działała oraz była posłuszna woli Bożej. Albowiem jak jego ciało nazywa się i jest ciałem Boga Słowa, tak jego wola, wynikająca z natury cielesnej, nazywa się i jest własną wolą Boga Słowa. Jak on sam powiedział, zstąpiłem z nieba nie po to, aby pełnić moją wolę, ale wolę Ojca, który mnie posłał. Nazywając wolę swego ciała własną, bo i ciało stało się jego własnym ciałem. Jak bowiem jego najświętsze, niepokalane i ożywione duszą ciało nie przestało istnieć z powodu przebóstwienia, lecz pozostało w swoich własnych granicach oraz swoim własnym porządku istnienia, tak samo jego przebóstwiona ludzka wola nie przestała istnieć, a raczej została nawet wybawiona według Grzegorza Teologa, który mówił, albowiem jego chcenie, ujmowane w odniesieniu do Zbawiciela, nie jest przeciwne Bogu, będąc całe przebóstwione. Dwa działania odnoszące się do natur, to znaczy działanie boskie i działanie ludzkie, bez podzielenia, bez zmiany, bez podziału i bez zmieszania. Wielbimy w tym samym Panu naszym Jezusie Chrystusie, naszym prawdziwym Bogu, zgodnie z bardzo wyraźnym stwierdzeniem natchnionego przez Boga Leona. Każda z dwóch form we wzajemnym połączeniu wykonuje to, co do niej należy. Słowo to czyni to, co należy do Słowa Bożego, ciało zaś to, co należy do ciała. Czyli mamy tutaj koncepcję powtórzoną trochę poza Chalcedonem. Bez podzielenia, bez zmiany, bez podziału, bez zmieszania. Wola ludzka i boska w Chrystusie nie została zmieszana, bo gdyby została zmieszana, to przestałaby istnieć boska. I nagle by się okazało, że Bóg, który jest absolutem, mógłby się zmienić z powodu człowieka, który, jakby powiedzieć, wlał się w niego. Lub ewentualnie człowiek po zmieszaniu z Bogiem przestał być człowiekiem. A tak nie jest. Więc ta wola jest bez zmieszania. Ta wola jest bez podziału. Nie można ją podzielić na dwie odrębne, ponieważ mielibyśmy wtedy schizofrenika. <laughs> Jest bez zmiany. Wola Boża nie mogłaby się zmienić, dlatego że dostała się, jakby powiedzieć, do kontaktu z wolą ludzką oraz wola ludzka, gdyby zmieniła się pod wpływem woli boskiej, przestałaby istnieć. Dlatego ojcowie mówią, jest bez zmiany i bez podzielenia. Te wole się tak mocno złączyły ze sobą, przylgnęły do siebie, jakby dwoje stało się jednym ciałem, że nie można ich podzielić, bo gdybyśmy je podzielili, znów mielibyśmy dwóch Chrystusów. Ale to wszystko łączy się w tym, że Chrystus jest jeden, ale inny niż my. Proszę zwrócić uwagę, że kończą się w tym momencie spory chrystologiczne. One będą powoli wygaszać. Ci, którzy trwali przy swoim, dalej będą trwać przy swoim. Ci, których nazywamy ortodoksami, czy też już powoli na zachodzie katolikami, trwają przy soborach. Co ciekawe, mamy VII wiek, a Kościół wciąż fascynuje się Jezusem Chrystusem. Fascynuje się Jego osobą. I tak jest tam wiele grzechów, jest tam wiele przemocy, jest tam wiele przemocy przede wszystkim słownej, jest tam przede wszystkim wiele prześladowań, nazwijmy to prześladowań, tak? Gdzie jeden biskup potrafi być ściągnięty z urzędu za to, co powiedział, albo jakiś biskup, który 100 lat temu żył, potrafi być ekskomunikowany przez ojców soborowych. Tak jest cesarz i jego cały aparat, który dochodzi do wniosku w pewnym momencie za Justyniana Wielkiego, że hej, jeżeli jesteś poganinem, to wywalamy cię z roboty. Hej, jeżeli nie wierzysz w to, co my wierzymy, no to nie zostaniesz urzędnikiem. Hej, a może po prostu większe podateczki, a może śmierć, bo tak cesarze robią, bo tak robi władza świecka. Jak ma narzędzia, to używa. Więc jest to gorszące dla nas dzisiaj, że Kościół z tych małych wspólnot, tak, z tego apostoła Pawła, który szedł, nieważne czy umrze, czy nie umrze, głosił, bo dla niego najważniejszy był Chrystus, Stał się takim kościołem, w którym dyskutuje się na takie teologiczne rzeczy, zarzuca się argumentami, często obraża się na siebie i tak dalej, i tak dalej. Ale proszę Państwa, to jest minus tych dyskusji. Jaki jest plus? To jest energia tego kościoła, <laughs> który ewangelizuje wschód i zachód. To jest energia, to są ludzie nawróceni. To jest także język, który jest językiem używanym. W związku z tym ta osoba, ten Bóg, czyli Jezus Chrystus, staje się pewnym bohaterem i przez 7 wieków cały wysiłek intelektualny ówczesnego świata i ówczesnych elit skupia się wokół myślenia o Jezusie Chrystusie. Coś niesamowitego. Później Kościół to zatraci. I wschodni, i zachodni. Wschodni stwierdzi, dobra, już nie dyskutujemy o niczym. Jeszcze kilka soborów będzie takich, gdzie oni rzeczywiście coś będą dyskutować, ale jakbyście Państwo powoli zaczęli czytać historię prawosławia, to oni w końcu stwierdzą, dobra, powiedzieliśmy wszystko, co mieliśmy powiedzieć, nie gadamy już. To będzie wschód. A zachód? A zachód się zajmie innymi rzeczami. Zawsze będzie miał z tyłu Chrystusa, zawsze może w sercu Chrystusa, ale będzie miał relacje papież, cesarz. Doktryna będzie się mieszała z dyscypliną. W pewnym momencie dyscyplina stanie się ważniejsza niż doktryna. Wszystko się zacznie mieszać, wszystko się zacznie mieszać. A przez te 7 wieków najważniejszy był Chrystus. To było tak ważne, że warto było się nawet o to pokłócić. Najważniejszy jest Chrystus. I tego Państwu życzę na ten Wielki Post, żeby przez te dni postne nie skupiać się na swoim poście, nie skupiać się na swoim nawróceniu, bo to jest istota oczywiście Wielkiego Postu, ale może znaleźć źródło, po co mam się skupiać na swoim nawróceniu, po co mam się skupiać na swoim poście, po co mam modlić więcej się? Ze względu na Jezusa Chrystusa. I tego Państwu, a przede wszystkim tego sobie życzę. Do usłyszenia.